Siemaneczko wszystkim. Ganiamy trochę. Się trochę porozpierdzielały. Trochę mgła jest. Puszczone parę świeżych. Ganiamy wszystko. Ciemne tak samo. W śladach nie chodzą. Były dawno nie ganiane. Była słaba pogoda. Praca. No wiecie, jak to jest. Gołębie trochę siadają. Zimno jest. Na minusie coś tam jest. Trzeba rozruszać to towarzystwo trochę. Się przymuliło. Bardzo wysoko są. W górze, w mgle gołębie. To już schodzą. Dużo. O, jest Kubuś. Ech! Ale rozpierducha. Wali środek po prostu. No nie wie. O, już złapał jednak. Ech! Coś tam złapał, ale co? To nie wiem. Nie, nie złapał. Nie złapał. Siada gdzieś tam na pole. Z gołębiem. Coś tam złapał, ale co to? Na pewno się nie doliczę. Ale już jedzonko ma. Głodny nie będzie chodził. Też chce żyć. Ale nie rozwalił.
Ze środka je wyhaczył. Normalnie. Coś takiego, nie wiem, albo to ciemny, albo z kolorowych to będę wiedział, ale ciemne to w sumie wiem, ile miałem, to też się doliczę. Bardzo wysoko chodzą. Parę dziesiąt sztuk. Słabe te pogody są, powiem wam. Raz ciepło, raz zimno, te gołębie są takie. O, wiadynek. Troszeczkę. Troszeczkę je rozruszał. Ale tam bardzo wysoko są. Pewno ich nie będzie widać na nagraniu. Z piętnaście sztuk. Mgła jest w górze. Ale chłopaki w Elblągu ganiają i w taką pogodę to i to może być dobrze. Się chowają do budy. Od razu. Ostatnio porządeczku tu zrobiliśmy z kolegą.
Czajki się zaparzyły. Widziałem ostatnio. Siedziały razem. Teraz siedzą obok siebie, ale na pewno się zaparzyły. Typlery młodego. Co mogę powiedzieć? Strasznego pecha ma chłopak. Samica znowu poszła. Został samiec. I to jeszcze dziad, że to głowa mała. Leń patentowany. <clears throat> W sobotę będzie trzeba chyba go oddać go z powrotem temu właścicielowi. To nie ma sensu tego chować. Żreć mam dawać to bez sensu. Musi sobie kupić takich, co będą chodzić te gołębie. A jeszcze jest dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A jak kule schodzą. Ech. Ogień. Ogień i dym. Denerwuje mnie te gołębie, włażą pod tą wiatę. Nie wiem, coś muszę tutaj. To jest parę i tam jeszcze schodzą. Siubdę! Puściłem taką jasną na biały ogon fajną. Świeżutko. O, chyba siada. Nie, to samiec. Nie, samica. Jest. Jest samiczka. Berlin jeszcze był. Berlin. Samczyk. Ale ja go tutaj nie widzę. Czy już wlaszcze? Berlinek samczyk. Tutaj jakieś cztery. A tutaj. Samiec jest. Samica. Już. Dobra, moi drodzy. A, nie powiedziałem, bo ten. Zagadałem się. Druga część budy zrobiona. Półeczki zrobione są, przesuwane. Mogę to zademonstrować. O.
Tak to wygląda. A tutaj nie wiem, co tu będzie. Tu są czterdziestki piątki. Zobaczymy. Czy się będę bawił w to, czy nie. Kupywanie, czy wyrobienie, czy może zobaczymy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Tam wygląda to tak. Jeszcze muszę kupić taki dziesiątek desek. <clears throat> Na dwa i pół. Wsadzać, żeby miały każdy oddzielnie. Tutaj parze czaposzki, koczki pospolite. Takie koczki. To na tyle by było. Co ja mam jeszcze mam do powiedzenia? A, dziękuję za subskrypcję, za oglądanie. Fajnie, że Wam się podobają te filmiki. Było parę komentarzy odnośnie tych półek, że dobrze zrobione. Powiem Wam, dużo pracy nie było. Materiału było swojego. Nie trzeba było kupywać. Praktycznie jakieś tam delikatne koszta. W sumie tak się przybraliśmy, zrobiliśmy to w trzy godziny. Wszystko. pięćdziesiąt sztuk tych ramek. To tak są, powiem Wam, że od dziesięciu do piętnastu złotych za ramkę. Są tylko najmniejsze chyba czterdziestki. I to tak wygląda. No to powiem Wam, że jakby nie było, parę złotych zaoszczędzone. Takie duże parę groszy. To więc wiecie, opłacało się to samemu zrobić. Może to nie ma tego wyglądu jak kupne, ale powiem Wam, że na mojego hobby tutaj po prostu jest zrobione po to, żeby całych kanatek nie czyścić. Zasunięta siatka, zbiera się tylko z brzegu, reszta czysta z podłogi i dziękuję, pozamiatane. <coughs> Chwila, moment i posprzątane. Co drugi dzień się sprząta, jak widać. To świeżo sprzątane, trochę tam nakitowane. Muszę porobić jeszcze dobre wentylacje, bo powiem Wam, że troszkę jest kiszka, no. Mi się wydaje, że mało, mało, mało powietrza wpada. W dzień to jak to w dzień. Otwiera się drzwi i dziękuję. Ale wieczorem, w nocy Jednego ciemnego, świeżego muszę wywalić, bo dziad. Muszę zobaczyć który, bo nie wiem. Groszkę. No i co tutaj jeszcze? Gołębie chyba poschodziły. To jeszcze raz dziękuję za subskrypcję. Zapraszam do, do oglądania. Zapraszam na targ do Wyszkowa. Z soboty jest. Od godziny gdzieś piątej, w pół do piątej. Do ósmej to już tak maks. Dużo jest gołębi, dużo jest, yy, przyjeżdża osób na wystawy gołębi. <clears throat> Zapraszamy. W sobotę też się wybieramy, coś pewnie nagramy. Może by coś dokupił. Kolega ma trzydzieści ciemnych na sprzedanie. <clears throat> Krótkie, takie zgrabne groszki i murzyny. No ktoś może weźmie te gołębie, że warte są, bo są puszczane. No co więcej. Do zobaczenia, do następnego filmu. Myślę, że niedługo. Myślę, że niedługo będziemy coś nagrywać. Może w sobotę. Jak pojedziemy, to na pewno. No dobra, no więc do usłyszenia. Trzymajcie się, narka.